Dzisiaj jest ostatni dzień aktualnego tygodnia w GTA. I jest sporo fajnych rzeczy, o których warto, żebyście wiedzieli i po prostu tego nie przegapili. Jutro wchodzą nowości, które będą bardzo fajne i głupio byłoby, gdybyście je przegapili. Zaczynajmy! Zacznijmy od rzeczy, które są dostępne tylko i wyłącznie do dzisiaj. W Bieda sklepie przez 2 tygodnie był dostępny D-klasę Walton L35. W sumie dalej jest ostatni dzień, więc jeżeli jeszcze tego pojazdu nie odebrałeś, to sobie odbierz, bo potem będziesz żałował. Pojazd normalnie kosztuje ponad 1 400 000. Co prawda, moim zdaniem skromnym osobistym, zbyt dobrym driftowozem to nie jest, ale tragedii nie ma. Więc jeżeli żadnym driftowozem nie dysponujesz, no to może warto tym pojazdem się zainteresować. Szczególnie, że ma dosyć atrakcyjną cenę. Jest także ostatni dzień premiera z 2 Hajs i raz 2 RP na misji Simeona. Jeżeli macie GTA Plus, to jest to nawet premiera razy 4. Jest to tyle kluczowa sprawa, że pierwszy jest to bardzo fajny sposób na expa i kasę, ale są z tym powiązane także dwie dodatkowe rzeczy, z których możecie łącznie zgarnąć dodatkowe 600 tysięcy. Pierwsze 100 tysięcy jesteście w stanie zgarnąć z tego, że wykonacie dowolne 3 misje konfiskaty Premium Deluxe. Kończysz 3 misje dowolne i 100k wpada na twoje konto. Bardzo fajna, przyjemna rzecz, wpadnie wam to przy okazji. No ale dobra, to jest tylko 100 tysięcy. Gdzie te pół miliona? No to słuchajcie. Zostań pracownikiem miesiąca poprzez ukończenie wszystkich konfiskat Premium Deluxe, a otrzymasz 500 tysięcy dolarów, które zostaną dostarczone na twoje konto najpóźniej 72 godziny po zakończeniu kompletu misji. Misji z serii Konfiskata jest łącznie 8. Pierwsza z nich to jest rozwałka 4, banalnie prosta, prędkość spalania, dokładnie to samo, a to uniesiesz. Jest to misja, która troszeczkę trwa, latamy kargobobem, musimy się nieco postarać, ale też nie powinna wam sprawiać problemów. Dalej jest GTA na szybko i to akurat jest misja frustrująca. Jeżeli tę misję robicie solo, czasu jest na styk. Jeżeli popełnicie błąd, to misję sfailujecie. A oczywiście są checkpointy, które wam nieco sprawę ułatwią. Dalej jest kamper dojechał, misja prosta, na miazgę podobnie, lekcja ekonomii, też jedna z prostszych misji i jest jeszcze podmłotek. Ta misja powiedzmy, że jest troszeczkę trudniejsza, ale nie powinna wam sprawić problemu. Jedyne co może wam sprawić problem, jak mówiłem, to ta misja GTA na szybko. Ona jest strasznie frustrująca. Ale dla pół miliona jak najbardziej warto. Teraz przechodzimy do kolejnego segmentu, którym będę opowiadał o rzeczach, które macie do 17 września, proszę państwa. Rockstar napisał dokładnie tak. Do 17 września każdy, kto zaloguje się do GTA Online, otrzyma wyjątkowy zastrzyk gotówki w wysokości 1 000 000 dolarów. Członkowie GTA Plusa otrzymają z tej okazji dodatkowy milion. A to oznacza, że jeżeli teraz kupisz GTA Plusa, to także ten dodatkowy milion dostaniesz. Przy okazji oczywiście dodatkowe jeszcze pół miliona za samo kupienie GTA Plusa co miesiąc, więc w sumie wiecie, jeżeli ktoś dopiero teraz, no to w sumie 2,5 miliona może dostać małym Nakładem pracy swojej własnej, które musi wydać na pieniądze w GTA, ale jeżeli nie chcesz kompletnie nic wydawać, no to proszę Państwa, milion masz tako, za darmożkę. Bardzo fajna rzecz, warto się zalogować na swoje konta, na przykład ja mam konto na PC, na nim się zaloguję, mam konto na konsoli, na nim już dostałem milion i jeszcze mam jedno dodatkowe konto na konsoli, na którym też warto, żebym się zalogował, bo zawsze tam jakiś milion mi wpadnie. I wam też polecam, jeżeli macie kilka kont, wystarczy wejść do gry i milion wam wpada. Ten milion był rozdawany nieco wcześniej, bo powinno być rozdawany od zeszłego czwartku, a było rozdawane od zeszłej środy, więc wielu z was dostało już ten milion. Ja wam powiem, że ten milion z GTA Plusa także już dostałem. Na początku wleciał mi komunikat na ekranie, że hello, jest milion dla GTA Plusa. I wbiłem potem do gierki i dostałem ten milion faktycznie na swoje konto, więc ja już te 2 miliony, które mi się należą, dostałem na swoje konto. Dajcie znać w komentarzach, czy wy też wasze należne wam pieniądze dostaliście. Ten milion czy tam dwa, zależy od tego, czy macie GTA Plusa, czy też nie. I nadszedł ten czas, żeby pogadać sobie o tym, co nadejdzie jutro. Rockstar w ostatnim Newswire napisał coś takiego. Lato zbliża się ku końcowi, ale bynajmniej nie oznacza to końca wyjątkowych wydarzeń w GTA Online. Już w przyszłym tygodniu, czyli jutro, szykuj się na tropikalną akcję z mrocznym zwrotem akcji, w której główny udziałowiec Cayo Perico wypatrzył na swoim poletku nieproszonych gości. Ci zaś nie wydają się ku jego zdziwieniu ani trochę zainteresowani tunelem odpływowym rezydencji. Ciekawe jest to, że tutaj mam takie nawiązanie do tego, że gracze jak obrabiają właśnie El Rubio, to lecą przez tunel odpływowy, bo to jest najbardziej sensowna opcja, jeżeli chodzi o wejście do rezydencji. Fajne takie puszczenie oczka do graczy ze strony Rockstara. Cofnijmy się nieco w czasie do artykułu o GTA Plusie. Rockstar wtedy napisał tak. Poza tym od 28 sierpnia członkowie GTA Plus mogą się sprawdzić w przetrwaniu na Cayo Perico w GTA Online, za co czekają na nich poczwórne nagrody do 10 września. A to oznacza, że jeżeli GTA Plus będzie miał premierę razy 4 do 10 września, no to zwykli gracze do 10 września będą mieli premię raz 2. Przez co GTA Plus będzie miał dodatkową premię raz 2, co przełoży się na premię razy 4, tak jak teraz jest to z misjami Simona. Cofnijmy się jeszcze raz do tego wpisu, który prezentowałem wam na początku tego segmentu. Rockstar napisał tutaj o tropikalna akcja z mrocznym zwrotem akcji. Dodatkowo pisze także, że są nieproszeni goście, którzy ku jego zdziwieniu nie są zainteresowani tunelem odpływowym. I to mi wskazuje wprost na to, że nie będzie to zwykłe przetrwanie na Cayo Perico. W plikach gry są zombiaki z Cayo Perico. Ich wygląd macie aktualnie na ekranie, tak one się prezentują. I myślałem, że to będzie content halloweenowy. Ale właśnie po tej pierwszej zapowiedzi Rockstara z GTA Plusem, no to myślałem sobie tak, albo dadzą nam tryb zombie, albo dadzą nam jakiś tryb, zwykły tryb, a potem dadzą nam za kilka miesięcy, no na Halloween, kolejny tryb survivalu ze zombiakami, więc trochę głupio, więc może faktycznie dadzą nam te zombiaki teraz. Po tym ostatnim wpisie Na 99% stwierdzam, że będą to właśnie zombiaki. Mam nawet dla was gameplay, on jakby co nie jest doskonały, ale co nieco może wam dać podglądu na to, jak to będzie wyglądać. Będzie to ciekawe, że ten tryb będzie dało się faktycznie ukończyć. No bo będzie on się składał z kilku faz. Ostatnią fazą będzie albo zostanie na wyspie i bronienie się, albo ucieczka. Więc będzie normalnie wybór, prosto w gierce, a nie przed gierką ustalasz, że chcę mieć nieskończone fale, albo chcę mieć skończone fale na takiej takiej fali. Widzicie sami, jak ten gameplay wygląda, on jest bardzo mocno przyspieszony, żeby to było bardziej dynamiczne, że można było pokazywać te przeskoki do różnych lokalizacji. Są różne typy zombiaków, ten akurat na przykład jest niewrażliwy na pociski, a także na wybuchy. Trzeba go rozwalić z broni do walki wręcz, albo z samych pięści. To jest na przykład splitter, on się dzieli. Ciekawa jest to sprawa. Jak widać, trzeba uważać. Ale oczywiście w pewnym momencie te dzielenia przestają się dziać i da się go rozwalić. No i zobaczcie, kolejna miejscówka. Tym razem za pomocą Wetira się przemieszczamy. To już jutro najpewniej będzie dostępne. Fajne jest to właśnie, że będzie w końcu, proszę Państwa, mam nadzieję, tryb, który będzie dostępny przez cały rok. Bo skoro to nie jest tylko rzecz halloweenowa, no to może właśnie przez cały rok być dostępna i będzie można w to pograć. Szczególnie, że będą z tym powiązane nagrody. A to jest rzecz bardzo frustrująca, jak Rockstar właśnie dodaje nagrody, które można odblokować sobie, ale nie da się ich odblokować, kiedy chcesz. Na przykład ja nie zrobiłem szturmu na TT-16 przez ten czas, kiedy to było dostępne i teraz od roku to się z powrotem nie pojawiło i nie mogę wbić nagród. Dziękuję ci, Rockstar. Przed chwilą widzieliście właśnie tego DJ-a zombiakowego, to jest kolejny typ zombiaka. Z nim jest powiązana nagroda, o których wam zaraz więcej powiem. Przemieszczamy się do kolejnej miejscówki, tym razem za pomocą składi. Zobaczcie, nawet Gustavo się pojawia. Ciekawie. To jest postać, którą znacie z pierwszej, no powiedzmy, że jednych z pierwszych cutscenek na Cayo Perico. Jakie jest to całe wprowadzenie do Cayo. No i zobaczcie, teraz mamy opcję. Albo możemy Cayo Perico sobie opuścić, albo możemy grać cały, cały czas na wybranej lokalizacji, którą wcześniej zwiedziliśmy w naszej podróży. Gościu wybrał akurat, że chce opuścić wyspę, więc udaje się do Velum na lotnisku. I stąd sobie odlatuje i tryb, proszę Państwa, jest ukończony. I zapytasz, co dostanę za ukończenie? Oczywiście hajs, exp, a także taką oto koszulkę z napisem Cayo Perico. A nazywa się ona Przetrwałem Cayo Perico. I jeżeli chodzi o nagrody, o których wam wspominałem, no to są trzy. Pierwsza z nich jest za rozwalenie różnych fal, druga jest za rozwalenie każdego typu zombiaka i ostatnia jest za tańczenie do DJ-a. Więc trzy nagrody możecie wbić sobie na platynę, za co oczywiście dostaniecie expa, czyli nic szczególnego. I proszę Państwa, to tyle.